Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka. Rafał jest podekscytowany, ponieważ dziś umówił się na randkę z nową sympatią. Liczy, że tym razem wyjdzie mu ta znajomość i w końcu znajdzie na stałe dziewczynę. Niestety o wszystkim dowiaduje się Monika. Jest wściekła na Rafała, gdyż uważa, że ją upokorzył, ale już wie, jak się na nim zemścić. W swój plan wtajemnicza Dominikę. Razem wynajmują chłopaka, który jest gejem. Jego zadanie ma być zepsucie randki. Gdy para szykuje się do wyjścia z kawiarni, to do lokalu przychodzi ten chłopak i robi scenę zazdrości Rafałowi oraz mawia dziewczynie, że jej przyjaciel jest gejem. Malewicz jest zdezorientowany tym, co się właśnie stało i chce jej jakoś to wyjaśnić, jednak ona nie ma zamiaru go słuchać. Chłopak szybko odkrywa, że za wszystkim stoi Dominika Zarzycką. Jak pewnie pamiętacie, już nagrałem o tym film i jak widać, Aleks się nie mylił, bo powiedział mi dosłownie to, co się wydarzy w jutrzejszej prapremierze. Nie chcę za bardzo się powtarzać, ale nie rozumiem i chyba nie zrozumiem tych dwóch dziewczyn. Przecież Rafał może spotyka się z kim chce i Monice kij do tego. Nie będę na siłę przedłużać tego filmu, bowiem już wszystko powiedziałem w tamtym odcinku. Czy uważasz, że produkcja przesadza z tymi wątkami?